Dzień dobry, Iwona Krzyżak, a z nami wójt gminy Dariusz Puchała i kierowniczka referatu ochrony środowiska i rolnictwa Magdalena Kusiak.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
A niech wprowadzeniem do naszej rozmowy będzie film, jaki zrealizowaliśmy na terenie gminy Stare Miasto pod koniec ubiegłego roku. To prawdziwa szansa dla mieszkańców gminy Stare Miasto na obniżenie rachunków za ścieki i na życie w zgodzie z ekologią. Od niedawna mogą przyłączać się do nowej sieci kanalizacyjnej. Inwestycja objęła dwa projekty, w wyniku których wybudowano 38 km nowej sieci, do której mogą przyłączyć się mieszkańcy z 11 miejscowości.
My wielokrotnie spotykamy się z sytuacjami, kiedy mieszkańcy pozbywają się ścieków w sposób nielegalny. Często widzimy sytuacje, kiedy ścieki trafiają na pola, do rowu, do innych cieków wodnych. Staramy się z tym walczyć, ale jest to troszeczkę walka z wiatrakami.
Ta walka może być wygrana, zapewnia tymczasem wójt Starego Miasta Dariusz Puchała.
Pod koniec tegorocznych wakacji oddaliśmy do użytku kolejne 38 km sieci kanalizacyjnej. Ta sieć wzbogaci sieć kanalizacyjną gminy o poszczególne miejscowości, jest ich tam około 11. Łączny koszt inwestycji to ponad 30 milionów złotych, z czego część środków oczywiście z dofinansowania.
Sieć kanalizacyjną na terenie gminy wybudowaliśmy z trzech powodów. Po pierwsze, chcieliśmy zrealizować potrzeby mieszkańców gminy. Po drugie, chcemy chronić środowisko. I to się dzieje na wielu płaszczyznach, ponieważ przede wszystkim chronimy wody gruntowe. Szamba, które często są nieszczelne, powodują infiltrację zanieczyszczeń do gleby, a tym samym kolejny raz zanieczyszczamy środowisko. Na samym końcu jest realizowanie przepisów prawa, realizowanie zadań własnych gminy, a także realizowanie wytycznych dotyczących dyrektywy ściekowej. Podłączając naszą nieruchomość do sieci kanalizacji, oszczędzamy na rachunkach zwyczajnie. Prawie 70 zł miesięcznie jesteśmy w stanie w naszym budżecie domowym mieć więcej pieniędzy.
Do nowej sieci mogą przyłączać się mieszkańcy kilkunastu miejscowości. Wielu już z tego skorzystało.
Wiem, że to jest inwestycja, na którą czekałam niemal cały okres, gdzie mieszkam w tej gminie. Potrzebna wszystkim mieszkańcom. Uważam, że to jest dobro XXI wieku. Ja jestem w tej chwili bardzo szczęśliwa.
Bo i rachunki, i oszczędzam czas.
Zamierzam podłączyć się do nowo wybudowanej kanalizacji na terenie naszej miejscowości, bo uważam, że w znacznym stopniu obniży to koszty eksploatacji budynku mojego.
I jestem naprawdę przeszczęśliwa, że nie muszę myśleć o dowozach i odwozach.
Przyłączenie do sieci jest banalnie proste, zapewniają urzędnicy.
Wystarczy zwyczajnie pobrać wniosek albo w urzędzie, albo w Zakładzie Usług Wodnych, albo korzystać ze strony internetowej, wypełnić prosty wniosek i złożyć go albo za pośrednictwem urzędu, albo bezpośrednio w Zakładzie Usług Wodnych.
Gmina nie poprzestaje na tym, aby nadal pracować nad tym, żeby ta sieć kanalizacji obejmowała wszystkie miejscowości na terenie gminy i do tego będziemy dążyć.
Ten film zatytułowaliśmy Wygoda dla mieszkańców, ulga dla środowiska.
Wiemy, że nieszczelne szamba, czy też nieprawidłowo funkcjonujące przydomowe oczyszczalnie ścieków powodują bardzo duże zagrożenie w postaci przedostawania się do środowiska gruntowego, ale także do wód gruntowych zanieczyszczeń. W momencie, kiedy podłączymy się do kanalizacji sanitarnej, to tak jak powiedziałam, nie tylko chronimy środowisko naturalne, ale zyskujemy chociażby na rachunkach, ponieważ już dzisiaj widzimy, że przynajmniej o połowę tańsze jest korzystanie z kanalizacji.
Panie wójcie, jaki procent gminy macie skanalizowany? No bo to są jednak bardzo drogie inwestycje.
Jeżeli chodzi o, bo mamy tak zwaną kanalizację w aglomeracji, czyli mamy dwie aglomeracje, czyli Stare Miasto i Rzgów, no to tam jest kanalizowanie no, prawie 100%, tam 98%, ale też są tereny, te, które są poza aglomeracją, które są no, w mniejszym stopniu skanalizowane. Typu, no, tam się buduje kanalizację, gdzie jednak te koszty są znacznie mniejsze, a dużo większe zaludnienie. No tu możemy się pochwalić, bo w tamtym roku skończyliśmy praktycznie ten projekt KOSI i w tym projekcie tam jest duża możliwość teraz, żeby się podłączać i to 98% tego skanalizowania już daje znać o sobie, bo tu nie trzeba ukrywać, że coraz mniej nam będzie jeździło tych beczkowozów, które odbierają te ścieki z tych bezodpływowych zbiorników.
No ale powiedzcie, czy jest taka szansa, żeby na przykład skanalizować 100% gminy, czy nie? No bo mówi Pan, że w niektórych miejscach jest to kompletnie nieopłacalne, wybudowanie kanalizacji.
Już odpowiem. Znaczy, biorąc pod uwagę to, że zależy jakaś zabudowa, bo jeżeli to jest zabudowa typowa na wsi, no to są rozstrzelone te siedliska i wtedy zbudowanie tej sieci to byłby potężny koszt. No ale te osoby, załóżmy te gospodarstwa, mają taką możliwość, że no pomijając te bezodpływowe zbiorniki jeszcze ekologiczne, szamba to przydomowe oczyszczalnie, zgadza się.
Przydomowe oczyszczalnie ścieków.
No i to też jest jakaś możliwość. My mieliśmy 2 lata z rzędu chyba dofinansowanie do tych właśnie miejsc, gdzie nie było kanalizacji. No i wtedy też pomagaliśmy, że tak powiem, tym osobom czy gospodarstwom w jakiś sposób no, tą sytuację polepszyć.
Budujecie tę kanalizację etapami, prawda? Tak to wygląda. Zresztą no, pewnie to byłoby niemożliwe, żeby taką inwestycję przeprowadzić jednorazowo.
Nie da się, tak.
Jakie są plany jeszcze? Co dalej?
No i w tym momencie budujemy i kanalizację, i budujemy wodociągi, ale no drodzy Państwo, w pewnym momencie nagle oczyszczalnia przestaje, że tak powiem, odbierać i wtedy też trzeba pomyśleć o jej, że tak powiem, rozbudowie. My też zgłosiliśmy do Polskiego Ładu teraz o rozbudowę, czyli staramy się o wnioski. Myślę, że niedługo się dowiemy, czy to już przejdzie, czy nie. Dzisiaj dosłownie już były ostatnie prace nad odebraniem drugiej z kolei przepompowni ścieków, bo to, że tych ścieków jest więcej, wymusza też od nas, żebyśmy mieli urządzenia, które są w stanie, że tak powiem, przyjąć tę ilość, tak? I to pociąga jedno za drugim, tak? A tu już są wymogi, odpowiednie przepisy. A propos tego projektowania i tej rozbudowy sieci kanalizacyjnej na przyszłość, no cały czas to robimy. Tu nie jest tak, że nie myślimy o tym. Mamy następne kolejne miejscowości i tu w tym przypadku teraz będą Janowice, później będzie, o ile dobrze pójdzie, Posoka. Czyli to myślę, że zainteresuje co niektórych, bo też są pytania zawsze, a co z nami, z tymi, którzy nie byli ujęci w projekcie na przykład KOSI, nie? No bo ten projekt był dość wiekowy, można powiedzieć. Czyli wszystkie rozbudowy miejscowości, no nie były tam ujęte. No i teraz tak, my jak wykonawca wykonywał te przyłącza, no to braliśmy pod uwagę też dodatkowo te działki, czy te gospodarstwa, które nie były ujęte i żeśmy je dodawali na bieżąco. Oczywiście to ciągnie za sobą no, olbrzymie koszty.
A ilu mieszkańców przyłączyło się do tego, co już jest, co już zostało zbudowane? Bo wiem, że no, w wielu miejscowościach są problemy. Powstaje kanalizacja, a później się okazuje, że nie wszyscy się chcą przyłączyć.
I to jest nasza bolączka. Tak, i to jest nasza bolączka. To jest dopiero i tylko troszeczkę ponad 400 osób, podczas gdy tak naprawdę prawie 4,5 tysiąca osób może się podłączyć. Także procentowo to jest tak około 9%. Widzimy teraz, że jest zwyżka, to znaczy w momencie, kiedy już ten okres zimowy się skończył i zaczął się okres wiosenny, widzimy, że faktycznie nabrało to tempa, ale i tak ciągle jest to za mało zdecydowanie, bo budowa sieci kanalizacyjnej podyktowana jest nie tylko przepisami prawa, nie tylko dbałością o środowisko naturalne, ale też potrzebami mieszkańców, którzy sami z tymi potrzebami do nas przychodzili.
A jak w związku z tym tych mieszkańców przekonać? I jakimi argumentami do mieszkańców trafić?
Ja myślę, że na dzisiejsze czasy
Pan wójt się uśmiecha.
to cena jest.
Oczywiście, bo może przepraszam, powiem tak, jeżeli jest możliwość, to trzeba z niej skorzystać, tak? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nie są to wcale jakieś wysokie koszty tego przyłączenia. Druga sprawa, no fakt faktem, że ktoś powie, no bardzo dobrze, no Dobrze byłoby się podłączyć, ale jeszcze albo mnie nie stać, albo nie wiem jak. No i potem my tu jesteśmy, żeby pomóc. Jak to się robi?
Trzeba pobrać jedynie wniosek. Ten wniosek jest dostępny i u nas w Urzędzie Gminy, ale także w Zakładzie Usług Wodnych na ulicy Nadbrzeżnej, tutaj w Starym Koninie. To jest prosty wniosek, w którym wypełnia się jedynie imię, nazwisko, adres, numer działki i po złożeniu, czy to u nas, my wtedy prześlemy, czy bezpośrednio w siedzibie Zakładu Usług Wodnych, trzeba chwilkę poczekać, około tygodnia do 2 tygodni na warunki techniczne. Następnie ten zainteresowany właściciel nieruchomości przyłącza się zgodnie z warunkami, zgłasza odbiór techniczny znowu do Zakładu Usług Wodnych i właściwie potem po podpisaniu protokołu podpisuje już umowę na odbiór ścieków.
A na ekranie wyświetla się właśnie kod QR i jeżeli Państwo z tego skorzystacie, to macie dostęp do wszystkich potrzebnych dokumentów. Jeżeli już ktoś będzie zdecydowany ponieść ten wydatek, to ile zaoszczędzi, ile mu zostanie w budżecie domowym, jak zrezygnuje z tego przydomowego szamba?
Ja myślę, że na takich 10 metrach sześciennych, czyli na jednej beczce, to jest około 70 zł
Miesięcznie.
miesięcznie. Czyli w takim przeciętnym gospodarstwie 3-4 osobowym to jest około 70 zł miesięcznie.
A powiedzcie jeszcze właśnie o tym systemie zachęt, bo no nie popuszczę, panie wójcie. Gminy bardzo różnie to rozwiązują, natomiast w wielu gminach są wprowadzone tego rodzaju mechanizmy.
Myślę, że za jakiś czas powiemy o tym, że bardziej się będzie opłaciło przyłączyć do kanalizacji swój domek, załóżmy swoje gospodarstwo, aniżeli korzystać z usługi beczkowozu.
No ja myślę, że ten system zachęt to będzie świetnym tematem, jak już powstanie na kolejny program. Myślę, że warto temu tematowi poświęcić całe nasze spotkanie. Za dzisiaj Państwu ogromnie dziękuję. Czekamy cały czas niezmiennie na Wasze maile, sugestie, o czym chcielibyście z nami porozmawiać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.